Cześć widzowie, witajcie w następnym filmie na kanale. W filmie, którym przedstawię wam powtórkę, którą przed chwilą sobie rozegrałem, z bitwy, którą przed chwilą rozegrałem. I chciałbym, od dłuższego czasu już chciałem nagrać film o czołgu Char 2C, bo mam go w War Thunderze. Wiadomo, to jest dosyć kolekcjonerski czołg, on kosztuje wyjątkowo za dużo jak na to, jaką wartość bojową prezentuje, no ale trudno, kosztuje tam 2100 zł orów, to jest dużo, może nie będę tego sprawdzał. Kupiłem sobie właśnie ten zestaw z Mustangiem D20 i właśnie zostało mi niewykorzystanych tam ponad 2000 zł orów i postanowiłem, że a co, kupię sobie Chara 2C, który no głównie to urzekła mnie ta armata 150 mm Schneider 155C. 150 czy 155? 155 mm nawet. Tak. Co do pocisku, no to mamy tylko HEK, ale <laughs> ten HEK to jest taka bomba, że wysadziłby pewnie, nie wiem, Leoparda 2PL. Tak, mamy 7,5 kg ładunku wybuchowego. To jest o wiele więcej niż niektóre bomby w War Thunderze, które są jeszcze mniejsze, więc po prostu strzelamy wielką bombą, która eksploduje wszystkie czołgi. Nawet nie musimy bezpośrednio trafić, co zobaczycie w powtórce. Że parę fragów udało mi się zrobić strzelając naprawdę, trafiając naprawdę daleko od pojazdu, ale po prostu splash damage zniszczył ten czołg. No i tyle słowem wstępu. Może jeszcze coś powiem o historii. No to Char 2C był francuskim czołgiem na przełomie pierwszej i drugiej wojny światowej. Właściwie to był bardziej maszyną propagandową Francji w tym właśnie okresie, bo bojowo nie został wykorzystany ani w pierwszej, ani w drugiej wojnie. Był zaprojektowany podczas pierwszej wojny, miał uczestniczyć w 1919 roku podczas przełamywania jakichś tam linii, no ale wojna skończyła się w 1918 roku, więc Char 2C no, nie wziął udziału w tych walkach. Dlatego był wykorzystywany przez Francję jako właśnie propaganda, no bo ten czołg jest taki wielki i w ogóle imponujących jest rozmiarów i ma imponujące tutaj no, działo, wiadomo, i tak dalej.
No ale bojowo w 39, w 4... Kurde, Niemcy chyba napadli w Francję w 39 jeszcze. Nie pamiętam, jak się pomylę, to napiszcie w komentarzu. No, ale gdy Niemcy opanowali całą Francję podczas II wojny światowej, no to ten czołg nie brał udziału w walkach, również miał służyć jako machina propagandowa, którą po prostu Niemcy potem zobaczyli, sfotografowali, przenieśli do Niemiec i właściwie na tym historia tego czołgu się kończy. Była też druga wersja z działem 75 mm. O, ona nie jest premką, ona jest normalnie w drzewku francuskim. To działo przebija więcej, troszeczkę przyjemniej się z niego strzela. Natomiast no, nie one-shotuje zdecydowanie wszystkich czołgów. W ogóle rzadko one-shotuje, nie? Różne rzeczy. Z kolei ta 155 one-shotuje wszystko. No dobra, koniec gadania. Przejdźmy do tej powtórki. Okej, jesteśmy w powtórce. Może trochę oddalę kamerę, jeżeli się da, chociaż nie wiem. O, mogę tak dać, jak wtedy widziałem to. Niestety powtórka, no akurat na bitwach powietrznych powtórka jest dosyć słaba. Tutaj nie jest aż tak źle. Powtórki są dosyć słabe na bitwach powietrznych. Tutaj nie jest aż tak źle, można to oglądać normalnie, po ludzku. Nie jest aż tak wkurzające jak na bitwach powietrznych. Te powtórki nie są tak wkurzające. No i co? Na razie sobie tam wiadomo, jedziemy, strzelamy się, bo w ogóle ten czołg mało kto ma, bo jest drogi i bekowy. Właściwie jedyna idea, dlaczego ten czołg się opłaca kupić, to tylko dlatego myślę, że jest bekowy. Bo grindowanie nim to jest tak durny pomysł, że no, że po prostu durny pomysł, tak? Więc nie polecam wam kupować tego czołgu do grindu. Dobra, przyspieszmy. Razy 4. Tak, to jest przyspieszenie razy 4. Prędkość maksymalna tego czołgu to jest 15 km na godzinę, nie? Maksymalna, a teraz jedziemy pod górkę. Silnik to jest tutaj 500 koni mechanicznych. I jeszcze warto wspomnieć, że ten czołg ma największą załogę w War Thunderze. Ma on 12 osób załogi, nie? I chyba jakieś samoloty go przebijają, ale nie jestem też pewien. O, AB41, uwaga, przymierzyć i bom. Możecie sobie zobaczyć na tym, na X-rayu po prostu, jak to wyglądało. A wyglądało całkiem ładnie. Po prostu wszystko w tym czołgu się oderwało, rozwaliło i zmieniło w pył. Wiecie co? Może wyłączę markery.
Tylko nie wiem, czy będziemy widzieli też mnie. Marker naszych czołgów. Chyba nie. No zobaczymy. Może tak będzie lepiej, bo tak będzie bardziej tak, jak ja to widziałem, nie? Bo w bitwach realistycznych nie podświetlają się gracze. Tak, nie podświetlają się też sojusznicy tutaj, więc może dla waszej wygody dam te markery. Ale na przykład jak teraz da się zobaczyć tego A13 Mark I, tak, no nie dało się go zobaczyć wcześniej po prostu. Dlatego ja do niego nie strzeliłem tak precyzyjnie, no i nie trafiłem, nie? Czas przyładowania to jest tutaj chyba około 20 sekund. Czas przyładowania... Chyba nie piszę. Nie, nie piszę o czasie przyładowania. No trudno. O, i tutaj będzie ten frag, gdzie nie trafiłem bezpośrednio w przeciwnika, ale i tak go zniszczyłem po prostu. Tak wielką bombą po prostu strzelamy. No i teraz od razu się wycofuję, bo Panzer 35 tutaj naciera na mnie, ale on się również cofa, gdy widzi, że ja się cofam. Ładuję to działo. No i kiedy widzę, że on tutaj sobie jedzie, postanawiam spróbować jakoś tak wymierzyć i strzelić, ale niestety pocisk no za szybką spadł na ten murek. Dlatego komfort strzelania, tak jak mówiłem, z tego działa jest na bardzo niskim poziomie. No i co, jedziemy sobie dalej z prędkością światła. Tak, światła, ale spowolnionego miliard razy. Z taką prędkością jedziemy. Dwa fragi to jest i tak dobrze jak na ten czołg, bo jest on dosyć nie że słaby, ale tak specyficzny w swoim działaniu, że aż za bardzo specyficzny. No i jak widzicie, tutaj jest Panzer II, którego dopiero teraz zauważyłem. No i on mnie nie zauważył, dlatego robię z tego czołgu po prostu mielonkę. Taką pasztetową robię, nie? Dobra. No i tam jest schowana L640, taka włoska dwudziestka. Włoski czołg z dwudziestką. Jakiś samolot się rozbija obok mnie. Okej, super, nie obchodzi mnie to.
Tam, nawet możecie usłyszeć tą dwudziestkę tutaj, jak sobie nawala. Chyba. Nie wiem, czy nie mam za cicho gry. Może nie słyszycie kompletnie nic. Dobrze, a więc wyjeżdżamy na tą L6. L640. Tutaj zauważam dosłownie jest skrawek. Stwierdzam, że Aki, zaryzykuję. No i udało się. Trafienie bezpośrednie, więc znowu mielonka z załogi silnika, działa wszystkiego. A 13, no tutaj myślę, że jakbym szybciej przyładował, szybciej się jakoś obrócił, to mógłbym zdążyć ją zgarnąć, ale co się odwlecze, to nie uciecze, bo zgarnęli tą A13 moi teammateci. No i jedziemy dalej. Tak jak mówiłem, z prędkością światła. Mogę nawet w sumie przyspieszyć trochę. To naprawdę się nie będzie dużo działo. Bo ten czołg jest ekstremalnie wolny. Tak, to jest przyspieszenie razy 2. No to wyobraźcie sobie, że ja musiałem tak jechać, tylko że 2 razy wolniej. Z taką prędkością musiałem jechać, nie? <laughs> Plus jest taki, że no przejedziemy przez wszystko tym czołgiem. Przez okopy, przez budynek nawet. Możemy niektóre przejechać przez budynki. I tutaj zobaczcie. Słyszałem czołg po lewo. Tą 47 coś tam, coś tam włoski pasztet. Słyszałem go i myślałem, że on wyjedzie mi tak bardziej po lewo. Więc czekałem, po prostu czekałem, nie wydawając żadnego hałasu. A okazało się, że gościu wyjechał tutaj po prawo i dopiero teraz go zauważyłem, natomiast on nie zauważył mnie, no i dobranoc. Słodkich snów życzę panu. A więc jedziemy dalej z prędkością światła. Przyspieszę znowu razy 2, bo to nie ma co oglądać. No i postanawiam wyjechać tutaj. To jest dosłownie przestrzał na respa przeciwników. Tam jest Panzer 3E na tym respie. No i sobie zamierzam po prostu tam wjechać, jak do siebie, na respa i poniszczyć paru przeciwników. Pocisków polecam brać pełną ilość, bo nie zawsze traficie. Bardzo często jest tak, że nie traficie pociskiem, bo on za bardzo po prostu leci taką parabolą dziwną. No i teraz troszeczkę namierzam tego Panzer 3, no i bezpośrednie trafienie, więc milonka ze wszystkiego. Z każdego komponentu tego czołgu.
Cofamy, żeby przyładować. Przyładowanie trwa około 20 sekund. Ogólnie według mnie właśnie najlepszą mapą pod ten czołg jest Japonia i to właśnie na ten górny resp, jeżeli się respimy tak u góry. Bo w innych mapach no nie idzie tak dobrze. Teraz spróbuję sprawdzić, czy ten Panzer 3 już jest zniszczalny, bo wiadomo, jeżeli się czołg zrespi, to ma jakiś cooldown i jest niezniszczalny przez jakiś czas. Ale teraz, kiedy już się upewniłem, no to wysyłam pocisk, który po raz już siódmy z rzędu robi mielonkę. Czekamy na przyładowanie. Mogę trochę przyspieszyć, bo to nuda. Dobra, znowu postanowiłem się wychylić. No tylko że czołgów przeciwnika już tutaj za bardzo nie widzę. Nie ma. Tak, nie ma. Teraz za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć przeżywalność tego czołgu, która jest na również imponującym poziomie. No bo wiadomo, mamy 12 członków załogi, którzy mogą przesiadać się z miejsca na miejsce i no ciężko jest ten czołg zniszczyć, tym bardziej, że aż 4 członków załogi jest z tyłu, a tylko 8 z przodu. Dlatego ten czołg jest prawie niemożliwy do zone-shotowania. Jedyna możliwość no to jest trafienie w amunicję. No i tutaj chcę sprawdzić, czy ten Panzer 3 ma już osłonę. Czy ma jeszcze osłonę. No i kiedy się okazuje, że nie ma, no to strzelam. Ale no przestrzeliłem. To działo jest bardzo chimeryczne właśnie. Troszeczkę go próbuję ostrzelać z KM-u. Tutaj miałem dylemat, czy jeżeli przyładuję, to strzelić od razu, czy nie strzelać. Postanowiłem, no gdy gościu się wycofał, to postanowiłem zachować sobie ten pocisk na przykład Panzera 4G. Nie. Aha, teraz niestety zabili mi działo nowego, więc się próbuję wycofać. No i ta A13, już miałem w nią strzelić, ale znowu mi działo nowego dziabnęła. Dziabnęła mi działo nowego, dokładnie. I postanowiłem, że od razu, kiedy działo nowe mi wskoczy, to wstrzelę i zrobię z gościa mielonkę i dzieje się to w tym momencie. Ta, mielonka numer 8. Ta. I teraz się muszę naprawić, bo mam zniszczoną chłodnicę, mam zniszczoną gąsienicę. I wychyla się Panzer 3B, odważny konsolowiec, który z jakiegoś powodu do mnie nie strzela, nie wiem o co chodzi. Albo mnie nie widział, co jest bardzo mało prawdopodobne, albo jakoś uznał mnie za wrak może, bo się w sumie nie ruszałem i się trochę ze mnie dymi, ale to jest dym z silnika, a nie dlatego, że jestem wrakiem.
No i po prostu czekam na gościa ruch. Z przyjemnością bym w niego teraz strzelił, nawet spróbowałem, ale niestety no nie, no nie mam depresji, to działo nie ma prawie żadnej depresji. Ile ma tutaj stopni na minusie maksymalnie? O, nie ma napisane tutaj, no trudno. Ale mam chyba nawet maksymalnie jeden stopień na minusie, może 1,2. Ale goście z jakiegoś powodu mnie nie widzi, więc od razu kiedy się naprawiłem, to się wycofuję. No i robię z gościem milonkę. Jak widzicie, pod koniec zaczął on we mnie strzelać, ale po prostu nic mi nie zrobił, bo ten czołg jest bardzo, bardzo dobrze... Ma świetną przeżywalność, tak powiem. Ten czołg ma świetną przeżywalność. A 13, w którą nie zdążyłem strzelić ze względu na czas przyładowania. Jeszcze tam chciałem spróbować, ale również nie zdążyłem. No i postanowiłem się wychylić z nadzieją, że może jeszcze coś tutaj ustrzelę. No i jest, Panzer 3E sobie jedzie. Odczekuję, żeby nie miał cooldownu i nie trafiam. Za to pojawia się SDKFZ 221 i z tego co wiem, to z tego co wtedy wiedziałem, ten czołg da się zniszczyć z karabinu. No i da się. Rzeczywiście da się go zniszczyć z karabinu i udaje mi się to zrobić. A tego mamy 10 fragów i bitwa się kończy. Tak, miałem najwięcej fragów, 10. Jej. Sam wynik możecie tutaj sobie zobaczyć. No nie byłem pierwszy w teamie, ktoś mnie wyprzedził, ale nie pod względem ilości fragów, tylko tutaj miał jeszcze zajęte strefy, jakieś asysty i wiadomo. Z kolei ja tych rzeczy nie miałem. Bardzo często ciężko jest tym czołgiem zająć jakąkolwiek strefę z uwagi na to, że jest zazwyczaj najmniej mobilnym czołgiem w całej gierce, nie? Więc jest ciężko. No dobra, to byłoby na tyle, moi widzowie. Zostawcie subskrypcję. Ostatnio zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, dokładnie. Ostatnio na filmie z T34 widziałem, że było całkiem sporo wyświetleń. Bardzo dziękuję, jeżeli mnie serio oglądacie. Mam nadzieję. Było chyba, nie wiem, 30 wyświetleń, czyli co najmniej, myślę, że co najmniej 20 osób nie obejrzało. Albo 3 osoby po 10 razy. Jeżeli chcemy używać żartów głupich. <laughs> Ale zostawcie łapkę w górę, bo właśnie wracając, to pod tym filmem z T34 było sporo wyświetleń, a mało lajków. Więc zostawcie lajka, jak wam się odcinek spodobał. Poproszę, proszę o lajka. Dziękuję. Do widzenia.